Friz planuje sprzedać swojego Mercedesa. Boxdel oraz Najman mieli ostrą wymianę słów. Błoński wytyka hipokryzję Dubielowi przez współpracę z płatkami Jammers. Nowy smak lodów ekipy już niedługo. Cześć, ja jestem TerniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii newsów. Zapraszam do odcinka, zostawcie tylko łapkę w górę oraz napiszcie komentarz. A teraz lecimy. Powstała dosyć ostra wymiana zdań między Boxdelem a Marcinem Najmanem. Podczas programu Face to Face Boxdel wypowiedział się na temat tego, co sądzi o Marcinie Najmanie. Myślę, że głównym powodem, dlaczego Boxdel tak bardzo nie lubi Marcina Najmana, była jego dyskwalifikacja na walce z Don Kasjo na Fame M M A osiem. Ponieważ jak doskonale pamiętamy, Najman w walce w boksie zaczął obalać oraz kopać i to pod wcześniejszymi upomnieniami od sędziego. Wtedy nasz Marcin został wygwizdany i znienawidzony przez cały internet, a jeszcze kilka miesięcy później doszła jego współpraca z byłym gangsterem, czyli Andrzejem Słowikiem. Teraz posłuchajcie wypowiedzi Boxdela.
Dla mnie ogólnie Marcin Najman to chyba śmieć, nie? Chciałbym to powtarzać za każdym razem, gdy mam okazję <laughs> powiedzieć to do wielu, do wielu ludzi po prostu, tak więc.
No, no i wam walkę, nie? Między innymi, ale on, to, jest, to nie jest jedyna rzecz. On, on bardzo często takie toksyczne filmy nagrywa, gdzie wypowiada się na tematy, o których już totalnie nie ma pojęcia.
Na to Najman odpowiedział na swoim kanale YouTube, posłuchajcie.
Słuchajcie, ktoś podesłał mi wideo, gdzie pruje się do mnie ponoć ten ulany wieprz, Bąbel. Mówiąc szczerze, ja go prawie w ogóle nie znam. Nie wiem, czym on się w ogóle zajmuje oprócz żarcia. Jak jakieś macie informacje, napiszcie, kto to k***a jest oprócz tego, że gdzieś tam się kręci koło tego Fame M M A. Czym ten grubas się naprawdę zajmuje? To już nie jest pierwsza jakaś tego typu akcja. Przyjechał do tego Wielunia, chuj wie po co, ale oczywiście zachowywał takie, takie przynajmniej dwieście metrów dystansu. Na bliżej nie, nie podchodził, bo jeżeli miał coś do powiedzenia, no to miał wtedy bardzo dobrą okazję. No ale widzę, że to tak najlepiej to tak usiąść sobie i tak popierdolić w tym internecie, to tak bez żadnych konsekwencji, nie? Pewnie szuka jakiejś atencji, zainteresowania, być może walki. No, najgorzej jak znajdzie, kurwa. No bo jak znajdzie, to znajdzie nie walkę, a guza, no. Strasznie fałszywa postać. Taka obrzydliwa, taki, taki kurwa śmierdziel obślizgły, no ach.
Po filmie Najmana Boxdel odpowiedział na Twitterze: Najman łbie, przecież za każdym razem jak podbijałem do ciebie, to uciekałeś, bo miałem dwóch bramkarzy ze swojego klubu, którzy ogarniali tłum wokół mnie. Jesteś takim gangsterem, że przyjechałeś z jakimiś dwoma zakapturzonymi ziomkami, którzy twój baner trzymali do góry nogami. A jak na razie czekamy na rozwój sytuacji. Ale stop, drogi widzu, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału wraz z dzwoneczkiem, to zrób to tam na dole, a będzie mi naprawdę bardzo miło, a ty nie przegapisz nowych odcinków. A teraz zapraszam dalej do oglądania. Płatki oraz napoje kolejnych influencerów, czyli Natsu oraz Marcina Dubiela. Stworzyli oni swoje produkty we współpracy z marką Jammers, czyli z tą samą, która robiła płatki dla Teamu X. Płatki Natsu są o smaku masła orzechowego, natomiast Dubiela czekoladowo-karmelowym i za jedno takie pudełko trzeba zapłacić prawie dziesięć złotych. Natomiast napój Natsu to smak czerwone owoce, Dubiela owoce tropikalne, za które trzeba zapłacić cztery złote za jedną puszkę. Kasper Błoński natomiast wytknął hipokryzję Dubiela, ponieważ kilka miesięcy wcześniej Dubiel, testując płatki od tej samej marki, powiedział, że są niedobre oraz bez smaku.
Szczerze? Ja uważam, że to nie ma smaku. Nie chcę być hejterem, ale naprawdę to nie ma smaku.
Dolej mleka, bo nie jestem w stanie tego zjeść.
Ciekawa opinia, Marcinie Dubielu. Jak na płatki, z które sygnujesz swoją twarzą. Mam nadzieję, że oczywiście firma Jamers w ciągu tych ostatnich dwóch miesięcy swoją jakość poprawiła niesamowicie.
Natomiast od tamtego czasu mogła się zmienić na przykład receptura oraz pamiętajmy o tym, że dubiel ma inny smak. I nawet sam Boxdel powiedział, że płatki dubiela są dużo lepsze niż płatki Teamu X.
Dobrze pachną, stary. Dużo lepiej niż tamte teamowskie, nie? Jest git. Mógłbym to jeść normalnie. Mimo że lubię masło orzechowe, to te są moim zdaniem serio lepsze, nie?
Ja tych nowych płatków nie próbowałem i raczej nie mam zamiaru, więc wam nie powiem, które są lepsze. Nowy smak lodów ekipy. Robiłem już na ten temat shortsa, aczkolwiek tutaj rozwinę owy temat. Pierwszą informację na ten temat podał Friz w dziewiątym odcinku finału ekipy.
Oprócz y, lodów ekipy nowy smak, jabłko, pomarańcza? Kurczę, to chyba nie powinno tego tu być.
Dużo osób mi wtedy pisało w komentarzach, że Friz żartował i jest to prawdopodobnie fake, aczkolwiek nie, ponieważ kilka dni temu Koral na swoją stronę internetową dodał zdjęcie tych nowych lodów, aczkolwiek w tym momencie strona nie działa, jest błąd czterysta cztery. Nowe smaki to jabłko oraz pomarańcza, smak polewy zostaje ten sam, aczkolwiek został zmieniony jej kolor. Nie została podana informacja, kiedy będzie można te lody kupić, aczkolwiek myślę, że już niedługo. A Friz na Twitterze napisał, że smak pomarańczowy to top, top, top. A skoro jesteśmy przy Frizie, to napisał na Twitterze, że zastanawia się, czy sprzedać Merola. Jest to dosyć dziwna informacja, patrząc co napisał kilka dni wcześniej. Od ponad półtora roku czekałem na swoją nową furkę. Ostatnie tygodnie, między innymi w Afryce, dużo o tym myślałem. Bo po co mi kolejne auto? Mam przecież kozackie. Dziś podjąłem decyzję, odwołuję zamówienie, zwracam wypłaty wstępne i tak dalej. Domy są fajniejsze niż auta. Nie spodziewałem się takiej szybkiej zmiany zdania, zaledwie kilka dni. Więc moi drodzy, ode mnie to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!